Wiem, że na to czekaliście. Pizza News Network! Nowe wiadomości na temat pizzy, brak nowych wiadomości z dzisiaj. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Good Pizza, Great Pizza. Tak jak zapowiadałem ostatnim razem, jeśli wyjdą nowe treści, coś nowego zostanie dodane, to ja tutaj od razu odpalam. Hej, jak leci! Wspaniale! Dobrze to słyszeć, słyszałem, że znowu wykorzystujesz swoje podwórko. Oto prezent od weterana ogrodnictwa. Tada! Ym, co to? To krasnal ogrodowy. Pomyślałem, że to dobry dodatek do twojej restauracji. Pomoże ci w ogrodzie i być może przyniesie ci też trochę szczęścia. Wygląda uroczo. Pomyślałem, że będzie tu pasował. Dobra, muszę lecieć, yy, daj, ale daj znać, jeśli kiedykolwiek będziesz potrzebował pomocy, zawsze jestem w mieście, pa! No i słuchajcie, e, jeśli wam się spodoba ten odcinek, wiecie co macie robić, oczywiście, czyli obowiązkowo zostawiacie swój własny kawałek pizzy tutaj. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. Mamy historię. Historia z krasnalem ogrodowym. Kevin usłyszał, że znowu korzystasz z ogrodu, więc przyszedł się przywitać i dał ci w prezencie krasnala. Jak miło. Rewelacja. Zobaczmy w zadaniach. Zarób pięćdziesiąt funduszy na pizzę z napiwków. A coiny, pizza coiny zamieniły się teraz w gemy. To jest coś zupełnie nowego. Zobaczmy, co, co tutaj wyniknie i zobaczmy nasze, mm, nasze osiągnięcia. I teraz mamy tak, że dostajemy gemy za ukończone osiągnięcia. Okej. Dobra, mamy pełne ziarna, żyje dla oliwek, niesamowici grzybowi bracia, pełne ziarna kolejne, wybredni ludzie, o mój Bożu, ale tutaj tego nazbieraliśmy. Na Zazumie, pizza z krewetkami, z pieczarkami i z ananasem. Dawno nie robiłem pizzy, więc zobaczymy, czy się wyrobię z tym wszystkim. Krewetki, pieczarki, ananas, to będzie stosunkowo szybkie i zobaczmy na wykresie kołowym. No tutaj pięć serduszek, bardzo dobrze. E, pizza z kiełbasą, kiełbasa, ser też jest spoko, chcę to na zielonym sosie. Okej, pizza z kiełbasą, ser i zielony sos. Dobra, zobaczmy, czy ja dalej pamiętam, jak to się wszystko robiło. Okej, spoko. Coś tam jeszcze, coś tam jeszcze w głowie mi zostało, jeśli chodzi o robienie. O, nowe składniki tam są, przynajmniej tak to wygląda, że miałyby być. Wrzućmy sobie tutaj szybko trzy pizze, które będziemy mieli do zrobienia na Zazuma od razu. Okej, trzy pizze przygotowane. Mamy tak, krewetki. Proszę bardzo. Pieczarki. No, jedź, piekarniku, jedź. Tą pizzę możemy sobie pokroić. Wrzucimy ją sobie od razu do pudełka. I proszę bardzo, to niemożliwe, tylko Magda Wessler umie zrobić tak dobrą pizzę. Podlejmy sobie też kwiatek, no bo ogród się odpalił tutaj, ten krasnal mnie zastanawia, o co z nim chodzi. E, hawajska pizza jest dobra, ale nie rozumiem, dlaczego zawsze zapomina się o krewetkach. Okej, okay. e, więc w hawajskiej pizzy będziemy mieli tak, tak, do tego będzie szynka, ananas i krewetki. Chyba że szynki miało nie być. Kurde, najgorsze jest to, że ja nie pamiętam kompletnie tego, jak to wszystko wygląda. O kurde, czekajcie, bo tutaj korek mam! Dobra, hawajska pizza się robi, wrzućmy sobie szybko ananasa tutaj. A tutaj mi miga ten przepis. No wiem, o co chodzi z tym przepisem. Czekajcie, ja w sumie sprawdzę, czy nie popełniłem błędu. Gdzieś tutaj była książka kucharska. Zobaczmy, jak wygląda pizza hawajska.
Ej, czy naprawdę ja nie mam w przepisie pizzy hawajskiej, hawajskiej, normalnej? Mam tylko pizzę z ananasem. Ej, to jest bardzo, bardzo interesujące. No dobra, zobaczymy, co z tym będzie. Wrzućmy sobie jeszcze tą pizzę tylko do Zazuma. Ciekawe, czy na Zazumie y, też znowu dalej muszę kroić, czy mogę nie kroić. Och, ta pizza dała mi aligatora, co? Nie, nie wiem, czy dobrze przeczytałem. Y, chcę omleta ze wszystkim, ale skoro to pizzeria, to wezmę pizzę śniadaniową. Y, co? Cebula, pieczarki, kiełbasa, bekon, szynka. Proszę bardzo. Okej, pizza śniadaniowa raz. Mam zamiar ucałować tak dobrą pizzę. To bardzo się cieszę, że smakowało. Tutaj napiwki cały czas lecą do przodu. O, zabaw się ze swoim piekarnikiem i daj mi ciasto z dodatkami do nieba. Nie! Wiem, co to? Miałem kliknąć co? O to chodziło! Co to miało być? Uwielbiam te wszystkie zdrowe opcje. Wezmę pizzę z sosem pesto, kurczakiem i warzywami, ale bez sera. Okej, warzywa. Ym, nie wiem, czy to pieczarki będą. Najwyżej mi powie, że pieczarek zabrakło. Weźmy to, weźmy kurczaka i chyba tyle. Proszę powiedz mi, że to wszystko, co potrzebowałeś? Następnym razem spróbuję nałożyć więcej kukurydza. O, ja cię kręcę, zapomniałem kompletnie. I jest i pierwszy zazum. No hej, właśnie odbieram zamówienie trzecia czterdzieści pięć, czyli z krewetkami, proszę bardzo. Po pracy śmigam tutaj i zjem kolację, to ja zapraszam jak najbardziej. Dobra, następna z pieczarkami. Daj mi dwie pizze z pesto i cebulą. Czy masz położyć na jednym z ciast szynkę na jednej połowie i kurczaka na drugiej? Oczywiście, że mogę. To wcale nie taki skomplikowany przepis. Mamy szynkę, mamy kurczaka. Ok, jedna pizza z cebulą już się robi. Druga pizza z cebulą już też się robi. Mam nadzieję, że nie popełniłem tutaj błędu. Że to nie jest tak, że na jednej pizzy miała być szynka, a na drugiej kurczak. Bo czasem w tłumaczeniach były błędy. Mam nadzieję, że twórcy poprawili to. Nie mogło być lepiej, idealnie. Mamy pierwsze osiągnięcie. Rozłóż cebulę na pięćdziesięciu pizzach. No i wybredni ludzie cztery, dwieście pięćdziesiąt pizz pół na pół. To też się zbliża. Rozłóż ser na stu pizzach. No ej, dodali trochę tych, tych achievementów tutaj z tego, co widzę. Tak sobie wiecie, co bym poskrolował. Mamy parę ukrytych jeszcze. No i ciekawe, czy jakie będą achievementy w związku z eventem letnim, który mamy w tym momencie. Ej, chcę dostać pizzę bez sera, ale z oliwkami, ponieważ wygląda jak biedronka. Wypieczony spód. Dobrze. Wrzucamy więc dwa razy do piekarnika. I słuchajcie, zapraszam was oczywiście na całą serię z Good Pizza, Great Pizza. Playlista znajduje się w karcie. Tam możecie sobie zobaczyć wszystkie odcinki, bo tych odcinków było, wydaje mi się, około trzydziestu już jak na razie. To jest matematycznie idealna pizza. Bardzo mnie to cieszy. I Zazum na skuterze przyjechał. O, czy ktoś zamówił pizzę? No tak, i jestem tu, aby ją odebrać. Proszę bardzo, pizza z pieczarkami. Mamy innego dostawcę na Zazumie. No widać, że firma się rozwija. To trzeba przyznać. Jestem tak zazdrosny o tego, kto może brać udział w jedzeniu tych pysznych pizz. Zapraszam wieczorem. Twój kolega powiedział, że wpadnie. Yy, kocham pizza, słyszę te wszystkie nowe przepisy, zdobywam nowe przybory kuchenne, widzę te wszystkie szczęśliwe twarze, żyję dla takich dni. Yy, o, chciałem dostać pizzę z bazylią i oliwkami, proszę bardzo, żaden problem.
I jak zawsze nie pamiętam, czy jak mówią, że pizzę z bazylią, to ma być też na sosie pesto. Czy ta bazylia jest tutaj tylko takim właśnie, że chodzi o liście. No i twoje zamówienie Zazum zostanie odebrane wkrótce. Właśnie, czy ja... Yy... O, dobrze, zatrudnisz mnie. Czy ja tego Zazuma ostatniego przyjąłem? Muszę sprawdzić. Tak, z ananasem też jest przyjęta i tam jest chyba około dwudziestej pierwszej. Czy kiedykolwiek próbowałeś ananasów z krewetkami? To jest smakowite. Założcie, że smakowałoby to lepiej na pizzę przekrój cztery razy. Kiedykolwiek próbowałeś ananasów z krewetkami? No to taka trochę jakby miała być yy, hawajska, ale nie do końca, nie? No i dzięki automatowi do krojenia pizzy myślę, że sam się pokroi na tyle, ile trzeba. Przekrój cztery razy. Okej, nie na cztery części, tylko cztery razy. Dobra, niech ktoś da mi kapelusz z folii aluminiowej, ten piekarz po prostu czyta w moich myślach. Idealnie. Rozłóż ser na stu pizzach. Ja prawie co jedną pizzę będę dostawać teraz osiągnięcia. Super. Więc tylko jedna pizza? W porządku, spróbujmy. Proszę bardzo, pizza z ananasem. E, trudno będzie się oprzeć podkradnięciu kawałka po drodze. Oj mordo, jakbyś to zrobił, to miałbyś naprawdę problem. <laughs> Dwie pizze, jedna z pieczarkami, jedna z cebulą. No dalej zrób je wszystkie z pesto. Jest i pieczarka, jest i cebula. No i słuchajcie, pierwszy dzień minął, jak widać ja nie straciłem moich zdolności kucharskich, także wszystko jest dobrze. Dobra, chyba ostatnie zamówienie na dzisiaj. Krewetki w sosie pomidorowym smakują e, naprawdę dobrze, a może będą lepiej smakować w sosie pesto. No, to ja nie wiem, w zasadzie ja nie lubię krewetek, więc musisz sam ocenić, drogi kliencie. I ostatnia pizza na dzisiaj. Proszę bardzo. To najlepsza pizza świata. No, bardzo się cieszę. No i dobra. Co my tutaj mamy na koniec dzisiejszego dnia? Dzień sto dziesiąty. No, dużo tych dni się nazbierało, co? Całkowity zysk dziewięćdziesiąt dolarów. No to bez wybuchów, tak powiem szczerze. Czy mamy jakiekolwiek ulepszenia? Nie wiem, nowe dodatki będą albo coś? Jak na razie się nie zapowiada. Mamy tęczową naklejkę z okazji Pride Month, które było w czerwcu. Mamy lampy, nowe szafy, o, automat z napojami. Ja myślę, że mogę sobie spokojnie coś takiego wstawić, to będzie fajnie wyglądało. No i tak na nowy, że tak powiem, nowy sezon możemy sobie odświeżyć trochę naszą pizzerię. Zróbmy sobie, o, te zielone, zieleń, zieleń na pół na ściany, wygląda bardzo fajnie. Na podłogę. Hmm, może jakieś takie coś, coś jasnego. Jakbyśmy wzięli na przykład białe płytki, a można podejrzeć, jak to wygląda? Oj, chyba nie. Dobra, myślę, że będzie wyglądało dobrze. O, i mam pudełko letnie, to też idealnie, słuchajcie, z okazji właśnie tego, że mamy lato. O, stoły w różowe paski, jak to będzie wyglądało? Nie no, idealnie, słuchajcie, letni, letni klimacik zróbmy sobie w naszej pizzerii. Następny dzień. Pizza News Network. No wiadomości na temat pizzy, brak nowych wiadomości z dzisiaj, o co chodzi? Dlaczego już nie ma nowych <laughs> wiadomości? Cześć, jesteś dzisiaj moim pierwszym przystankiem, masz to twoja paczka, okej. Mamy automat, nowe stoły? No idealnie. Na Zazumie, słony żeglarz dwa razy, z szynką dwa razy i dwa razy wegańska. To sobie słonego żeglarza w pierwszej kolejności zrobimy. Wykres kołowy, pięć serduszek. No oby te opinie wskoczyły z powrotem na ten odpowiedni poziom.
Hej, ty, podaj mi pizzę! Bardzo jej potrzebuję! Pizzę? Y, taką, którą sprzedajesz najczęściej w tym małym sklepiku. Najczęściej. Y, mm, jaką? Stary, jakakolwiek pizza, im szybciej, tym lepiej! No to dobra, okej, spoko. No dajmy mu y, standardową margaritę, oczywiście z bazylią, słuchajcie, bo jak to tutaj jestem profesjonalnym kucharzem, który już od ponad stu dni prowadzi swoją pizzerię i doskonale wie, co tutaj trzeba zrobić. Okej, i weźmy ekspresikiem, zróbmy słonego żeglarza. A ja tylko sobie przypomnę, jak to ten słony żeglarz był skonstruowany. To jest oliwka i oliwka i y, anchois, to tylko to. Okej, margarita dla krasnala ogrodowego będzie zaraz gotowa. <laughs> A te pizze z anchois od razu wrzućmy sobie tutaj. I wszystko gotowe, dobra. Y, nigdy nie będę mieć dość pizzy! Y, jesteś krasnalem? Oczywiście, że tak. Kevin dał ci mnie wczoraj. Przy okazji nie nazywaj mnie krasnalem. Mam imię, jestem Body. Ej, rzeczywiście tutaj tylko grzyb został. Krasnal mi uciekł. <laughs> Krasnale jedzą pizzę? Nie, większość nie je w ogóle, ale ja jestem jedyny w swoim rodzaju. Pizza daje mi siłę do życia, a większość dobrych pizzerii ma własny ogródek, więc mój duch podróżuje między nimi w poszukiwaniu jedzenia. I? I wiem, że dopiero zacząłeś używać swojego podwórka, więc zawrzyjmy umowę. Nauczę cię, jak uprawiać ogród, w zamian będziesz mnie karmić pizzą, żebym mógł mówić. No dobra, nie mam innej opcji. Jak <laughs> Super, oto lista rzeczy, które musisz zrobić. Jeśli uda ci się ukończyć te zadania, otrzymasz ode mnie fajne nagrody. Teraz pozwól mi odpocząć, zaczniemy od jutra. No dobra, to co ja mam? Mam listę zadań, ale gdzie ta lista zadań jest? Czy ja w ogóle mam ogródek? Mogę wejść gdzieś w ogródek? Co tu się dzieje w ogóle? Jakiś hot, hot pizza summer! Mamy za kolejne dni pracy takie tutaj rzeczy, czy co? Za trzysta pizz, sześćdziesiąt pizz, dwadzieścia dolarów? dwadzieścia dolarów za sześćdziesiąt pizz, naprawdę? O co tu chodzi? Jest strasznie dziwne to wszystko. Odbierz wszystko. Odebrałem sobie za pierwszy dzień. Chyba że to jest za kolejny dzień. Albo coś. I tutaj jest jeszcze codzienny prezent darmowy. Okej, wziąłem nasiona. A poczekajcie, bo ja mogę do ogrodu wejść w jakiś sposób. Nie, to są przedmioty. Coś mi się kojarzy, że był, była możliwość wchodzenia do ogrodu, ale nie ogarniam, gdzie to jest teraz. Jestem tutaj po wegańską pizzę, ale bez bazylii. Włóż ją do pieca dwa razy. Okej. Wegańska pizza, czyli standardowo wszystkie dodatki warzywne, nie pochodzenia roślinnego. To będzie kukurydza, ananas bez bazylii i to w zasadzie tyle. Dwo, do, pizza, do pieca dwa razy, a zobaczmy sobie jeszcze szybko na zazumie. Druga to będzie dwa razy pizza z szynką. Okej, dwie pizze z szynką przygotowane, pizza wegańska bez bazylii dwa razy. Nie możesz sprzedać pizzy, na której brakuje bazylia. Mordo, powiedziałeś, że ma być bez bazylii! O co tu chodzi?
Kurde. Staram się wyjść z moim psem na frisbee, może pizza z boczkiem go przekona, cztery kawałki. Okej. I bakładziano zebrane. Czekajcie, jaka to ma być pizza? Yy, tylko z boczkiem, okej. No chłop powiedział totalnie bez bazylii. No i co ja mam tutaj zrobić w takiej sytuacji? Ale nonsens. Dobra. Pierwsza pizza pokrojona, a no tak, na cztery kawałki, bo ma być to frisbee, nie wiem co to zmienia, ale okej. Moje życie było okropne do tej pory. Mordo, to nie dla ciebie ta pizza, tylko dla twojego psa. <laughs> Dziś wieczorem na miasto idę z serem. I chcesz pizzę z serem, tylko rozumiem, dobra. Proszę bardzo. Nie wiem co powiedzieć, ta pizza jest tak dobra, że chciałabym kupić jeszcze jedną, podzielić się ją. Oj, nie doczytałem, co tam dalej było. Okej. Hej, a na wierzch lubię potrawy z pieczarkami? Tak, pizza z pieczarkami. Chcę to na sosie pesto, a nie pomidorowym. Okej, pizza z pieczarkami na sosie pesto. Co z tym ogrodem? To mnie strasznie zastanawia, bo kompletnie nie wiem, czy jest jakiś, y, jakieś wejście do mojego ogrodu. Może czegoś po prostu nie ogarniam tutaj w tym temacie. Hmm, może bym coś kliknął? Jakiś, jakiś przycisk na ekranie? Y, hej, nienawidzę pizzy. Okej. <laughs> Okay. Hej, już się trochę spóźniłem. Mogę po prostu dostać pizzę? Oczywiście, że tak. Dwa razy wspomnę żeglarz. Wydaje mi się, że dostarczałem placki prosto z kuchni babci. <laughs> Dobra, dwa razy ze skrzynką i dwa razy wegańska będzie na ostatniej, dosta- na ostatniej dostawie. I już Zazum przyjechał na kolejne zamówienie. O Jezu, kolejny pracownik. Miejmy to szybko do samo zaparkowałem w strefie załadunku. Okej, proszę bardzo, dwie pizze z szynką dla ciebie. A gościu pachnie dobrze, nic dziwnego, że to miejsce dostaje takie dobre recenzje. Dobra, i dwie wegańskie, odbierzmy sobie ostatnie tutaj zamówienie z Zazuma, już przygotowane są. Pragnę pizzy z owocami, w tym z owocami morza. Pizza z serem, owocami jak oliwki, papryka, ananas i krewetki. Okej. Okej, dobra. Oliwki, papryka, ananas, krewetki, an anchois? Czy nie? Chyba, chyba niekoniecznie. Zobaczmy, czy to wystarczy. Poślubię tę pizzę, bardzo dobrze. No i skończyliśmy zadanie na dzisiaj, czyli mamy pięćdziesiąt funduszy na pizzę z napiwków. Idealnie. Mam dla ciebie trudne zamówienie. Chcę każdego dodatku, który masz. Okej. Spoko, żaden problem. Tylko to jest ten typ, który jest złodziejem, no i to mnie przeraża trochę. I on pewnie nie zostawi mi pieniędzy. Ja zrobię najdroższą pizzę, jaką mogę, a on mi ukradnie pudełko z pizzą. Tak? <laughs> Ja tak zgaduję, że tak może być. Okej. Ale tutaj klepie ta pizza. Okej, jeszcze kurczak jest. W ogóle zapomniałem o istnieniu kurczaka. Dobra. Mamy wszystko poukładane. Zobaczymy, czy to będzie... Czy to będzie tak, jak mi się wydaje, że ja zrobiłem najdroższą pizzę, która jest warta z pięćdziesiąt baksów, a chłop po prostu zabierze ją i ucieknie. Och, co za wspaniała pizza, nieźle. No i dokładnie, minus piętnaście baksów mam w tym momencie, ale nonsens. No dobra. O, sprawdzasz mój motorower? Tak, myślę, że to że jest całkiem spoko. No proszę bardzo, masz tutaj dwie pizze ostatnie. Jesteś pewien, że mogę przenieść ciężar tej... Kurczę, za szybko mówią. <laughs> Czy wiesz, czym jest ratatouille? Chcę tego, ale na mojej pizzy. Danie wegetariańskie, bakłażan, papryka, cebula, bazylia na pizzy z serem. Okej.
Przez to, że ostatni odcinek był tak dawno temu, bo wydaje mi się, że już chyba ze trzy albo cztery miesiące temu ostatni odcinek był z... Nie, dużo wcześniej. Chyba jeszcze dużo wcześniej. O kurde. Tak dawno. Nie mogę być lepiej, dziękuję ci. Może nawet z pół roku już minęło od poprzedniego odcinka, ale jajca. No to ja nie pamiętam w większości tego. Z piecza, piecza, pieczarkami nie zdążyłem przyjąć, czyli to znaczy, że gość chce trzy pizze z pieczarkami. To już pamiętam też ten, te konkretne zamówienie. No dobra, mamy tak. Całkowity zysk czterdzieści siedem dolarów, ale biednie, o co tutaj chodzi? Naprawa pieca, to może przez ten piec, że tak wolno pracuje. No i dodatki, no tak powiem szczerze, tutaj tam mamy dwa dodatkowe pudełeczka, ale nic się nie pojawia. Zobaczmy następny dzień. Pizza News Network. Z ostatniej chwili! Nie ma żadnych wiadomości. Zamiast tego posłuchajmy naszych sponsorów. <laughs> E, najpierw najważniejsze. Jasne. Y, dobra, jakąkolwiek pizzę. Proszę bardzo. Będę robić mu codziennie tą samą pizzę, chyba że poprosi o jakąś inną. <laughs> Dobry gość. Podoba mi się. Dobra. Mamy margaritę. Proszę bardzo. Miałem, ta pizza smakuje wyśmienicie. Dobra, chodźmy do twojego ogrodu. Okej. I co, ja klikam tu? O, dopiero teraz mogę wejść do ogrodu. Super. Tap on the bed to take a closer, closer look. Dobra, zbierzmy sobie bakłażana. Potrzebuję wody. Ale to nie jest to, co miałem zrobić. Dobra, mamy puste łóżko. Nie łóżko, tylko grządkę oczywiście. Możemy posadzić sobie. Potrzebuję wody. Możemy konewką sobie tutaj kliknąć. Okej. Okay. Nawozy pozwalają rosnąć szybciej o piętnaście minut. Mogą również odnowić jakość rośliny, czy coś tam. No dobra, to możemy sobie dodać. No i na samym końcu yy, możesz zawsze zajrzeć do rośliny, jak tam jej stan. Okej, wszystko spoko, możemy sobie wrócić. Widzisz, to nie takie trudne. Dbaj o te rośliny regularnie, a dadzą ci wiele nagród. Dobra zabawa! <laughs> Dobra, to pierwsza lekcja, jutro nauczę cię więcej. Dzięki wielkie. No okej, czy ja coś mam tu do odebrania jeszcze? Nie, no mogę co najwyżej wejść do tego ogrodu. To fajnie, fajnie, że trochę to urozmaicili, bo wcześniej to było chyba takie bardzo zwykłe. Dla wielbicieli mięsa jeden. Z anchois z kukurydzą i wegetariańska. Mogę wszystkie przygotować naraz, bo mamy pięć miejsc w naszym podgrzewaczu do pizzy. No i zobaczcie, ostatnie trzy e, opinie to jest pięć serduszek. Nic nie zepsułem jeszcze tak bardzo. Hej, a no wiesz, lubię potrawy z pieczarkami. Y, tak, pizza z pieczarkami. Dobra, robimy pizzę z pieczarkami i zrobimy od razu pizzę do Zazuma. Dobra, zrobiłem z anchois i z kukurydzą na zamówienie numer dwa, a na zamówienie numer jeden i trzy mamy tak, dla wielbicieli mięsa. Wydaje mi się, że to są wszystkie mięsa. Chociaż... No właśnie. Ch- chyba, chyba wszystkie. Chyba, że coś zepsułem. Czekajcie, muszę to szybko sprawdzić. Gdzie jest książka kucharska? Bez kurczaka! O nie. No dobra, to w takim razie muszę to wywalić i zrobić jeszcze raz.
I pizza wegetariańska. To jest akurat standardzik, bardzo łatwe do zrobienia. Chociaż, czekajcie, bo do tego przepisu chyba zostały dodane później wszystkie pozostałe rzeczy. Dokładnie, są to wszystkie, wszystkie warzywa i owoce, jakie, jakie występują. Czyli to, to i to. Ok, mamy w takim razie przygotowane. Wrzucamy tutaj ekspresikiem. Tam w międzyczasie cały czas klient czeka na zamówienie, ale musi poczekać też, bo ja, ym, no, że tak powiem, mam priorytety. <laughs> O, dziękuję za doskonałą pizzę, mógłbyś się wyrobić na czas. Sorry, mordo, no. Co, mam już wejść do ogrodu? Potrzebuję wody. I co, ja mam zaglądać tutaj co trzydzieści sekund? O co tu chodzi? Możemy też sobie kupić oczywiście nasiona. Myślę, że na ten moment ym, nie ma takiej potrzeby, żeby coś kupował. Dekoracje i ten. Dobra, to nie jest takie istotne. Myślę, że później tutaj wrócimy. Mi najbardziej pasuje ta doniczka, którą mam z bakłażanem tutaj na, na ladzie. Chcę pizzę z niewidzialnymi dodatkami, takimi jak ja, co? Widzę, że twoje poczucie humoru też jest niewidzialne. Poproszę pizzę z serem. <laughs> O kurde, myślałem, że mi się nie wczytała tekstura albo coś, ale jajca. Proszę bardzo, niewidzialna pizza. O, jakie sztuczki użyłeś do zrobienia tej pysznej pizzy? Nie wiem, chciałem to jakiś żart rzucić inteligentny, ale nie zdążyłem wymyślić. <laughs> Pizza hawajska to gorący temat, co powiesz na pizzę hawajską z sosem pesto? No ja osobiście bym nie zjadł, ale no powodzenia. I tutaj pytanie, czy powinny być krewetki na tym? Czy też nie? Zobaczmy. O, najlepsza pizza, jaką kiedykolwiek jadłem, czyli nie. Dopóki ktoś nie poprosi o krewetki, nie trzeba dodawać krewetek. O, więc tylko jedna pizza, w porządku, spróbujmy. Ehm, I to jest pizza dla wielbicieli mięsa, proszę bardzo. O, jesteś pewien, że mogę przenieść ciężar tej pizzy na mój mały motorower? Chyba tak tam było powiedziane. Dobra, i drugie zamówienie z anchois i kukurydzą. Potrzebuję pizzy z ananasem na kolejną randkę, żeby sprawdzić, na czym stoję. No dobra. No, słuchaj, życzę powodzenia. Chociaż nie sądzę, żeby pizza z ananasem była dobrym wyznacznikiem do randkowania. <laughs> Bo można zrujnować sobie fajnie potencjal, potencjalnie fajny związek jeszcze przed jego rozpoczęciem. <laughs> O, uwielbiam wszystko w tej pizzy. O, mam dla ciebie trudne zamówienie. Chcę każdego dodatku, który masz. Nie! Pff, spadaj, mordo. Już mnie nabrałeś raz. Już raz to zrobiłem. Czy mogę dostać dwie pizze z dużymi fioletowymi pomidorami? Proszę bardzo. Nie wiem, co to ma z pomidorem wspólnego. Ani kształtu, ani koloru, ani smaku. Nie widzę tutaj żadnej podobizny, naprawdę. Proszę bardzo, twoje fioletowe pomidory. Ta pizza jest świetna jak ty. Dziękuję, dziękuję. No i przyjechał Zazum. O, sprawdzasz mój motorower? Tak, myślę, że jest całkiem spoko. Tak. <laughs> nie, ma, nie mogłem nic innego odpowiedzieć. <laughs> Jestem tak zazdrosny o tego, kto może brać udział w jedzeniu tych pysznych pizz. Dobra, i ostatnia wegetariańska na Zazumie będzie. Kiełbasa i pieczarki z odrobiną bazylii brzmią smacznie. Osiem kawałków wypieczony spód. I dwa razy do pieca. Proszę bardzo. Pięknie wygląda ta pizza. Hm.
Zagraj fanfarę zwycięstwa. Dobra, zagram. Na pewno. O, przepraszam, nie jestem głodna, ale czy możesz napełnić moją butelkę wodą? Okej. <laughs> Okay. Jeśli zamówię u ciebie pizzę z kurczakiem, to będzie bez kości, prawda? Wypieczony spód. Okej. Myślę, że będzie bez kości. <laughs> To chyba nie kładzie nikt nogi kurczaka na pizzy, nie? To byłoby bardzo dziwne. I masz swoją pizzę z kurczakiem dwa razy wypieczoną? No już ci było okropne do tej pory. Ale że ludzie tak wartościują pizzę, nie? To niesamowite. Tak, poproszę pepperoni, żartuję, jestem tylko po odbiór. No mogłabyś poprosić pepperoni, ja tutaj bardzo chętnie bym wydał jeszcze jedno. Trudno będzie się odprze- oprzeć pod kradnięciu kawałka. Ten żart jest trochę niestosowny, będąc dostawcą. Jest milion sposobów na przygotowanie potraw, grillowanie, gotowanie, smażenie na głębokim tłuszczu, na maśle, och, połóż na pesto. I to są krewetki, z tego co pamiętam. Ale mogę się mylić. Mam nadzieję, że nie. No, come on, come on, come on, come on. Jeszcze jedno zamówienie zdążymy zrobić. dziewiąta trzydzieści. Proszę bardzo. Świetnie, dokładnie to, czego chciałem. Super, bardzo mnie to cieszy. Come on, szybko, biorę. Nie wiem, co to będzie. Może być banalne pytanie, czy mogę dostać pizzę z kukurydzą pokrój cztery razy. Proszę bardzo. Te pokrój cztery razy to jest swoją drogą nowy feature, bo tego nie było wcześniej, nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. Bo wcześniej było tylko albo pokrój na pół, pokrój normalnie i nie, nie krój wcale. A tutaj mamy nowe, nowy rodzaj krojenia. To jest bardzo fajne, bo no jednak spoko, że coś dodają. No dobra, kończymy dzień sto dwunasty. I zarobki z dzisiaj? Może trochę lepsze niż wczoraj? Chociaż nie, już widzę sześćdziesiąt, osiemdziesiąt. No, no może być, no od biedy. Wiecie, że tak biorąc pod uwagę te ostatnie dni, jak po poprzednio grałem, to byliśmy w dużo, dużo lepszym stanie, jeśli chodzi o zarobki. Dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, zostaw swój kawałek pizzy pod spodem i dziękuję bardzo. Macie całą playlistę w tym momencie na ekranie końcowym. Trzymajcie się, na razie i cześć. Zapraszam na pozostałe serie na kanale.